Dziś polecimy z grubej rury. Powiemy Ci, co to jest komputer i do czego nam banan w tym wszystkim. Zostań do końca.
Jako że kanał kierujemy do osób spoza branży IT, zaczynamy cykl filmów o podstawach, które musisz znać.
Zaczniemy od pojęcia czarnej skrzynki, po angielsku black box. Termin dość często używany do opisywania wielu zagadnień na różnym poziomie skomplikowania.
Upraszcza rozważania na dany temat, nie komplikując niepotrzebnie dyskusji.
Wyobraź sobie, że masz czarną skrzynkę. Wkładasz do niej kartkę papieru, a ona czyta ją na głos.
Wyobraź sobie, że masz inną czarną skrzynkę, wkładasz do niej wizytówkę firmy, a ona pokazuje Ci trasę dojazdu.
Taką czarną skrzynką jest komputer.
Komputer oczekuje od Ciebie danych wejściowych, przetwarza je i oddaje dane wyjściowe.
Danymi wejściowymi może być bardzo wiele rzeczy, żeby nie powiedzieć wszystko.
Może to być Twoje naciśnięcie na klawiaturze,
Plik na dysku, sygnał analogowy, tekst.
dźwięk, obraz, bardzo wiele typów informacji.
Komputer jest w stanie przetwarzać dane z prawie dowolnego źródła, jeśli tylko jesteśmy w stanie je przystosować tak, by było ono dla niego zrozumiałe.
A co może być danymi wyjściowymi? Praktycznie wszystko, czego oczekujemy, szereg różnych typów informacji.
Na przykład obraz wyświetlany na monitorze.
Dźwięk w głośnikach, wydruk z drukarki.
Śmieszne kotki. Istotne jest to, żebyśmy pamiętali, że są to informacje, pewien sposób zapisania danych, a komputer jedynie co robi, to je przetwarza na oczekiwany wynik.
Wracając do czarnej skrzynki, jest to koncept, który często pomaga zrozumieć pewne zagadnienia. W tym przypadku użyliśmy tego terminu, aby skupić się na tym, co jest najważniejsze przy omawianiu komputera.
A najważniejszy jest proces podawania danych wejściowych i ich przetwarzania i otrzymywania danych wyjściowych.
Czyli komputer jest maszyną jak kombajn, którym podajemy zboże, a on wypluwa ziarno.
Jak maszyna do mielenia mięsa, której podajemy duży kawałek, a na wyjściu mamy mięso mielone.
A teraz rozwikłanie zagadki, po co nam banan?
Myślałem, że to clickbait.
A nie. Jak widzisz, sposobów wejścia informacji do komputera, jak i wyjścia jest dużo. I możemy nawet wymyślić własne. Jednym z ciekawych przykładów wejścia, choć dość prostym, jest banan.
Top inputs are going to be different key presses. So this is our left arrow key. The color of the alligator clips don't really mean anything. So let's just plug one into each banana and play the piano. Since bananas are conductive, the alligator clips will send the signal back to the computer that we're pressing arrow keys, the same way it did when we held Makey Makey with our hands.
Dotykając banana zamykamy obwód, a komputer tłumaczy sobie ten sygnał na postać cyfrową i wie, czy dotknęliśmy banana, czy nie.
Całe zagadnienie jest fascynujące i, co warto wspomnieć, dostępne szeroko dla wszystkich. Sprawdź projekt makekmakekey.com, wystarczy obejrzeć kilka filmików i będziesz w stanie skonstruować własny sposób wprowadzania informacji do komputera.
What a time to be alive.
W następnym filmie zrobimy jedną z odważniejszych rzeczy. Zajrzymy do czarnej skrzynki.